Panie Komendancie Wojewódzkiej Policji, dowódca uroczystości inspektor Tadeusz Bożko, członek kadry garnizonu, do uroczystości przekazania obowiązków komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie. Cześć, panie komendancie. Panie i panowie oficerowie.
O przedstawienie informacji kadrowej proszę panią naczelnik Wydziału Kadr i Szkolenia Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie, panią nadkomisarz Danutę Przybyszewską.
Na wniosek komendanta głównego Policji minister spraw wewnętrznych odwołał inspektora Sławomira Mierzwę ze stanowiska komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie z dniem 2 lutego 2012 roku. Do czasu powołania komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie obowiązki będzie pełnił inspektor Adam Kołodziejski, pierwszy zastępca komendanta wojewódzkiego Policji w Olsztynie.
Szanowni Państwo, nastąpi teraz ważna chwila, pożegnanie się komendanta wojewódzkiego ze sztandarem Policji. Jednostki Policji.
Panie i panowie oficerowie. Panie i panowie oficerowie.
O zabranie głosu proszę pana inspektora Sławomira Mierzwę.
Służyłem w tym garnizonie i kierowałem nim ponad 4 lata. Spotkałem tu wielu bardzo wartościowych policjantów oddanych służbie, poświęcających się na rzecz bezpieczeństwa mieszkańców Warmii i Mazur. Dzisiaj tym wszystkim policjantom chciałbym serdecznie podziękować. Chciałbym serdecznie podziękować moim zastępcom, z którymi miałem przyjemność pełnić służbę, którzy wspierali mnie w codziennych, trudnych chwilach i pomagali mi rozwiązywać wiele istotnych dla tego garnizonu spraw skutkujących poprawą bezpieczeństwa wszystkich mieszkańców Warmii i Mazur. Z całego serca dziękuję całej kadrze, komendantom miejskim, komendantom powiatowym, ich zastępcom, naczelnikom wydziałów, osobom pełniącym stanowiska jednoosobowe, rzecznikowi, całemu zespołowi prasowemu, Audytorowi komendanta wojewódzkiego, głównej księgowej i wielu, wielu innym osobom, którzy są tutaj dzisiaj ze mną, bądź też pełnią służbę, akurat dzisiaj pełnią służbę. Serdecznie dziękuję panu wojewodzie warmińsko-mazurskiemu, Marianowi Podziewskiemu, za to, że wspierał mnie i cały garnizon, nie tylko finansowo, ale przede wszystkim w działaniach na rzecz poprawy bezpieczeństwa w całym garnizonie warmińsko-mazurskim. Był bardzo oddany i jest oddany wszystkim policjantom Warmii i Mazur. Panie wojewodo, serdecznie dziękuję. Pani marszałek oraz panu marszałkowi nieobecnemu na dzisiejszej uroczystości, ponieważ wezwały go ważne obowiązki służbowe, chciałbym podziękować również za wsparcie, którego miałem zaszczyt ja i wszyscy policjanci doświadczyć podczas pełnienia tej służby. Za to, że wspierali garnizon warmińsko-mazurski różnego rodzaju programami. Nie pamiętam, zarząd CBŚ-u, witam serdecznie. Witam serdecznie również pana pułkownika Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego Sławka Galickiego, komendanta Straży Miejskiej Józefa Kłoska. Są to nie tylko osoby, które pełnią funkcje ważne dla tego garnizonu i tak naprawdę wspierające nas, policjantów, w tej codziennej pracy na rzecz bezpieczeństwa, ale przede wszystkim przez te 4 lata mogę powiedzieć, że są to moi przyjaciele. Odchodzę do garnizonu podlaskiego. Jest to garnizon sąsiadujący z naszym województwem. Myślę, że te drogi w zakresie bezpieczeństwa cały czas się ścierały, jeżeli chodzi o tą wspólną pracę. Praca w tym garnizonie jest, tak jak wszędzie, nakierowana na poprawę bezpieczeństwa. Będę się starał, aby to dobre imię garnizonu warmińsko-mazurskiego, na które zapracowaliście, czy zapracowaliśmy wspólnie, było też tam Znane. Myślę, że to, że nasze województwo dzisiaj jest najlepsze w kraju, tak mogę powiedzieć z pełną odpowiedzialnością, to jest wasza zasługa. Jeszcze raz serdecznie wam wszystkim za to dziękuję.
O zabranie głosu proszę pana wojewodę warmińsko-mazurskiego, pana Mariana Podziewskiego.
Taki dzień też miałem w swojej pracy. Dzień, w którym zostałem powołany na wojewodę, a musiałem pożegnać się z pracownikami, z którymi w Urzędzie Miejskim w Gołdapi, z którymi pracowałem 9 lat. I nie dziwię się, że się w tym momencie załamuje głos i są różne myśli. Ale ja chcę powiedzieć tak, panie komendancie i szanowni zebrani na tej uroczystości i goście, i funkcjonariusze. Pan komendant nigdzie nie odchodzi. Pan komendant przyjmuje nowe zadania, które będzie równie, jako człowiek doświadczony, w równym stopniu realizował w innym województwie. To nie jest praca, to jest służba. Ja taką też służbę wykonuję na co dzień. To pan komendant, służąc, nie wie, w jakim garnizonie, w jakiej jednostce, czy jakie zadania będzie realizował za rok, dwa czy trzy, czy po skończeniu tak zwanej kadencji. Tak samo i do nas, do funkcjonariuszy administracji rządowej to dotyczy, czy nas to dotyczy. My też jesteśmy przygotowani na to, że nic się nie daje na zawsze, ani funkcji, ani stabilności, bo podejmując takie zadania, wiemy, że my podejmujemy służbę, a nie pracę. Panie komendancie, chciałbym serdecznie panu podziękować za te ponad 4 lata naszej wspólnej pracy i powiedzieć, że garnizon olsztyński wbrew jakimś zapowiedziom jest na poziomie najwyższym, jaki pan ze swoimi współpracownikami mógł osiągnąć. Nie bez przyczyny Jest to danie panu nowego zadania w województwie bardzo zbliżonym charakterystyką, zbliżonym do naszego województwa. Też województwo ma granicę zewnętrzną z Białorusią, tak jak my. Niewiele województw ma dodatkowe jakby zadania w tym zakresie i myślę, że doskonale pan poradzi z tymi zadaniami w województwie podlaskim, tak jak poradził pan w tym województwie. Dzięki dobrej współpracy i zrozumieniu pomiędzy komendami powiatowymi policji wytworzył się taki klimat, powiedziałbym, stabilnej kadry. I przy okazji, panie komendancie, chciałbym również panom komendantom, funkcjonariuszom garnizonu warmińsko-mazurskiego podziękować za ten wysoki poziom, który reprezentujecie w obszarze bezpieczeństwa mieszkańców i osób przebywających na Warmii i Mazurach. Życzę, aby pan w nowym zadaniu spełnił taką samą rolę i życzę na przyszłość awansów zawodowych. Oby panu tam dobrze się żyło, nie lepiej niż w województwie warmińsko-mazurskim.
Lepiej nie będzie nigdzie już.
Także wszystkiego dobrego. Chciałbym panu też na pamiątkę przekazać mały element krajobrazu olsztyńskiego, żeby przypominał, że jesteśmy z panem. Wszystkiego dobrego, panie komendancie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie wojewodzie.
I żeby pan nie zmieniał formacji mundurowych, to mundur niebieski jest też w tej kolekcji na pamiątkę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu proszę panią wicemarszałek Urszulę Pasławską.
Szanowny Panie Wojewodo, Panie Komendancie, Panie i Panowie Oficerowie, dostojni goście, Szanowni Państwo. Podobno jedyną stałą w naszym życiu jest zmiana. I wygrywają ci, którzy się tych zmian nie boją. Ja dzisiaj reprezentuję Pana marszałka Jacka Protasa, ale myślę, że w tym miejscu mogę również oddać głos za wszystkich samorządowców Warmii i Mazur i podziękować panu, panie komendancie, za wspaniałą współpracę i za pana pracę. Śmiało możemy mówić o tym, iż w ciągu ostatnich lat Komenda Wojewódzka Policji i Policja na Warmii i Mazurach dokonała skoku cywilizacyjnego, może to jest za dużo powiedziane, ale olbrzymiego skoku, jeśli chodzi o dosprzętowienie. Państwo te pieniądze pozyskaliście, nikt ich państwu nie dał. Mówię często o pieniądzach, ale tym się zajmuję. Pozyskaliście olbrzymie pieniądze na projekty związane z zakupem sprzętów, samochodów, ale również na projekty infrastrukturalne, co przekłada się w sumie na bezpieczeństwo wszystkich samorządów Warmii i Mazur. I bardzo byśmy chcieli, aby taki kierunek działań był nadal kontynuowany. Szanowny Panie Komendancie, w imieniu Pana Marszałka Jacka Protasa, w imieniu całego zarządu, sejmiku i wszystkich samorządowców, bardzo jeszcze raz dziękujemy za współpracę i życzymy powodzenia i odwagi w tej zmianie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, zaplanowaliśmy teraz taki element wspólnego zdjęcia. Prosiłbym, abyśmy się wszyscy przemieścili.
Nie, no może nie dostać posiedzenia.
Dziękuję bardzo, zapraszam Państwa z powrotem na swoje miejsca.
No dobra, ale stoimy wszyscy już? Jeszcze chwilę policjantów podziękować.
Panie, panowie oficerowie, poczet sztandarowy Komendy Wojewódzkiej Policji w Olsztynie. Sztandar odprowadzić.
Patrz na ramię. Krok.